DIF Broker Anna Dąbrowska. Dzisiaj mamy 20 sierpnia, zaczynamy. Nagrywam wideo po raz drugi, bo już raz dzisiaj nagrałam z kamerką, ale coś nie chce się załadować, więc nagrywam po raz drugi bez kamerki. Czyli co? Mamy, coś się dzieje, ruszyło się, czyli ewentualne korekty tych trendów, które już są bardzo wyeksploatowane, się zaczęła. Na początek mamy S&P 500, wykres dzienny. Mamy odbicie od szczytu wszechczasów. W tym momencie przełamanie, jest testowana ta linia trendu wzrostowego, która ma początek w połowie czerwca. I tak to, czyli ewentualnie osoby, które poszukują krótkiej pozycji, mają do tego teraz momentum i środowisko, czyli jeśli wejdziemy sobie na wykres jednogodzinny, notowania znajdują się już ponad średnią, czyli możemy zacząć myśleć o krótkich pozycjach i odpowiednim wejściu w taką pozycję. Tutaj mamy poziom na seledynowo, jest to poziom oporu wynikający ze zwiększonych obrotów, dużo kontraktów tam było, że tak powiem, obróconych, czyli idealnie by się mieli, gdyby notowania tutaj ceny podeszły pod taki poziom i odbiły, byśmy mogli zawrzeć krótką pozycję ze stop lossem stosunkowo małym powyżej szczytu wszechczasów. Jak duża ta korekta spadkowa ewentualna będzie, tego nie wie nikt. Natomiast zaczyna się tutaj coś rozgrywać, iż będzie ona możliwa. To samo jeśli spojrzymy na DAX. Mamy DAX i tutaj notowania weszłam, to są notowania wykres 5-minutowy. Natomiast i tak tutaj widzimy, mimo że jest 5-minutowy, to widzimy notowania od 14 sierpnia, czyli całkiem, całkiem spory okres tutaj mamy. Ja to wsparcie zaznaczyłam już na czerwono, dlatego że ono już było przebite, teraz jest, dzisiaj rano. Natomiast jak to wyglądało w ostatnim czasie? Tutaj 18 sierpnia były szanse na wzrosty, bo było piękne odbicie, natomiast od razu zostało zanegowane. Wczoraj notowania tutaj powoli sobie szły, natomiast na sesji amerykańskiej były spadki, a zupełnie one zostały pociągnięte dalej na sesji tutaj azjatyckiej, czyli dzisiaj dzień otworzył nam się z luką spadkową. Mamy tą lukę spadkową dokładnie na piwocie dziennym. Co by można tutaj, jak tutaj rozgrywam, widzę scenariusz. Fajnie by było, gdyby notowania podeszły do góry i na przykład odbiły się od tej linii trendu spadkowego malutkiej lub ewentualnie do pivota, zamykając tą lukę. To jest takie tutaj jakby rysowanie scenariuszy przyszłości, tego jeszcze nie ma, natomiast być może będzie to możliwe. Co ważne, wykres jednogodzinny, notowania zeszły poniżej średniej, czyli widzę tutaj, iż momentum jest spadkowe.
Tutaj miałam prośbę w komentarzach o przeanalizowanie takiej spółki o tickerze UUUU. No to ten ticker taki właśnie jest, tak jak te notowania. UUUU. Mają ogromne spadki. Notowania były kiedyś, ta spółka była kiedyś wyceniana naprawdę wysoko, z tego co pamiętam 250 chyba. Czyli jeśli spojrzę, to będę analizować firmę tylko pod względem aktywo, firmę, nieważne, 225 kosztowała. Aktywo pod względem analizy technicznej, no to nie mogę tutaj znaleźć żadnych rzetelnych powodów, żeby inwestować w taką firmę. Jakby analiza techniczna jest dość tutaj wymowna. Nie trzeba tutaj w zasadzie nic więcej mówić, tylko pokazać wykres. Natomiast jeśli pokuszę się o analizę, to co? Widzę tutaj poziom wsparcia, czyli odbicie, odbicie. Mieliśmy tego test wsparcia i odbicie. Okay? Natomiast w dalszym ciągu notowania są uwięzione w takim kanale spadkowym. W dalszym ciągu ostatnie szczyty, nawet te najdrobniejsze, nie zostały pokonane. Czyli w dalszym ciągu obraz jest spadkowy. Dopiero ewentualnie pokonanie tych szczytów i tego kanału dałoby jakiś pozytywną jaskółkę, że coś tutaj być może się zacznie dziać. Natomiast na ten moment na pewno nie jest to dla mnie interesujące aktywo pod względem analizy technicznej. Z pewnością są inne aktywa, które wykazują lepszy obraz, bo dla mnie cena zawiera wszystko, tak? Wszystkie przewidywania, jakie możemy mieć, są już w cenie. Czyli cena odzwierciedla, kto kupuje, tak? Ile inwestorów kupuje, jaki to kapitał kupuje. W tym momencie nie widać, aby to popyt, aby to kupujący mieli przewagę na tym rynku. Także dlatego jest fajna analiza techniczna. Czyli z mojej strony słów kilka, właśnie tak to wygląda. Czyli co? Jadę dalej. Indeksy były, UUU było. Jeśli chodzi o waluty, też mamy tutaj nowy element tej układanki, gdyż dolar, który analizuje wsparcie na wykresie tygodniowym, no jeszcze to nie jest wszystko przesądzone. Z tego względu, że to jest właśnie tygodniowy, czyli musimy czekać, jak zamknie się świeca tygodnia. W tym momencie ona jeszcze wczoraj wyglądała bardzo prospadkowo, natomiast dzisiaj już zaczyna tutaj być zielona i ma być cień. Cień zielony to będzie odbicie wtedy. To będzie sygnał, że jest odbicie i ta korekta wzrostowa może stać się rzeczywistością.
Pierwszy cel to jest ta linia trendu spadkowego, ale to by była bardzo mała korekta. Możemy także liczyć na większą korektę. Powiedzmy, że to będzie ten poziom oporu, który jest ostatnie dołki. Jak będzie dokładnie, tego naprawdę nikt nam nie powie. Natomiast to, co ja tutaj widzę, to to, że to będzie tylko korekta wzrostowa, a nie trend jako taki. Czyli mamy środowisko spadającego dolara i jest czymś naturalnym, że będą korekty tego trendu. Tak to ja widzę. Jeśli chodzi o inne pary walutowe, to jak najbardziej pokrywają się także z dolarem, czyli widzimy, iż tutaj wzrosty na eurodolarze zostały wyhamowane, tutaj nasze małe wsparcie zostało już zanegowane i możemy analizować sobie indeks dolara, żeby wiedzieć, co mniej więcej będzie się działo na różnych crossach. Jeśli chodzi o metale szlachetne, to mamy złoto wykres dzienny. Mieliśmy ostatnio spadek, piękne odbicie, które już poddawałoby w wątpliwość dalsze spadki, natomiast no, zaczyna nam tutaj się wszystkie aktywa inaczej układać i być może możemy liczyć na większą korektę. Kto może liczyć, to może liczyć. Inwestorzy, którzy już mają aktywa, wcale nie chcą na to liczyć, natomiast może to być dobre nawet dla inwestorów, dlatego że jeśli korekta już teraz będzie miała miejsce w tym momencie, będą wtedy kontynuacja wzrostów może bez większych perturbacji, czyli korekty są czymś naturalnym i możemy je wykorzystywać na swoją korzyść do zajęcia nowych pozycji po przecenionych cenach, jeśli w dalszym ciągu wierzymy w aktywo. Tutaj ta korekta, przypomnijmy, nie sięgnęła 38%. 38% to jest naprawdę takie minimum dla korekty. Może sięgnąć nawet 50%, czyli takie poziomy trzeba obserwować. Srebro tak samo. Tak, 38 też jakby się uprzeć, to nie zostało jeszcze osiągnięte i 50 też zdecydowanie nie, także wszystko przed nami. I to, co tutaj chciałabym dzisiaj zwrócić uwagę, to jest miedź. Miedź przełamała linię trendu spadkowego w długim terminie. Tutaj widzimy przełamanie. Te przełamanie jest po wcześniejszym odbiciu z podwójnego dna, czyli mamy tutaj dwie formacje przeciw sobie. Formację podwójnego dna i ewentualne odbicie od linii trendu. To już wiemy, że statystycznie odbicie od podwójnego dna jest silniejsze od linii trendu, więc możemy liczyć na kontynuację tych wzrostów w tym rozumowaniu.
Ta linia już została przełamana i teraz, co jest najważniejsze, była korekta po tym przełamaniu i teraz jakby potwierdzenie, tak? Potwierdzenie tego, w którą stronę idziemy, czyli notowania pokazały tutaj siłę, pokazały odbicie od tego, czyli potwierdziły tym samym ten poziom, już nawet nie wspominając o tym, że mamy tutaj golden cross, czyli mamy przebicie linii średnich, szybszej i wolniejszej i te przebicie jest, że tak powiem, zdecydowane, nie tam jakieś takie, tylko mamy tutaj zdecydowane odbicie i takie są właśnie fajne. Co dalej? Żeby inwestować w miedź długoterminowo, dobrze jest, żeby inwestować w cokolwiek długoterminowo, dobrze jest wierzyć także w fundamenty naszej inwestycji. Nie tylko analiza techniczna, która daje moment, kiedy zawrzeć transakcję, ale analiza fundamentalna także. I tak na przykład miedź tradycyjnie rośnie, gdy inflacja rośnie, czyli inwestorzy często wykorzystują miedź jako hedge przeciw rosnącym cenom, przeciw inflacjom. Także wszyscy wiemy, że jest to temat na czasie. Dodatkowo wczoraj zupełnie przez przypadek oglądałam różne wideo na YouTubie, zupełnie inny temat, wcale nie inwestowanie. I przewinęła mi się informacja, że miedź ma właściwości antybakteryjne, tak? Czyli też temat na czasie, widzimy, co się dzieje na świecie i wcale nie zamierzają zamiar z tego zrezygnować, tak? Czyli ten trend, co jest, koronawirus trwa i ma się dobrze, także tematy antybakteryjne także mogą mieć się dobrze. Czyli to mamy, to wiemy, gdzie ta miedź będzie wykorzystywana, w których krajach, czy to będą kraje rozwinięte, czy rozwijające się emerging markets. To już są tematy do głębszych analiz, głębszych poszukiwań. To, co ja tutaj mówię na teraz, to to, że obraz techniczny wygląda interesująco. A to wy, inwestorzy, musicie ocenić, czy to jest inwestycja dla was, czy nie, czy to jest coś interesującego, czy może niekoniecznie. Teraz jakie instrumenty dają ekspozycję? Daje taki ETF, co mamy COPX. Inwestuje on w spółki, w firmy wydobywające miedź. I tak głównym wydobywającym taką miedź jest KGHM, czyli polska firma ma 6% udziału w tym ETF-ie, ale także mnóstwo innych spółek. Czyli <clears throat> taki ETF daje ekspozycję na miedź za pośrednictwem firm. Czyli ETF ma w swoim koszyku akcje spółek powiązanych z miedzią.
I chwileczkę, chwileczkę, chwileczkę. I tak naprawdę nawet wyniki tego ETF-u są wyższe niż wyniki samych wzrostu ceny miedzi. Czyli widzimy, sama miedź wzrosła 50%, spółki powiązane z miedzią, mówimy tutaj o 80%. Mamy też inny ETF, ale on jest oparty już na kontraktach futures. On wzrósł mniej niż same kontrakty futures, bo tutaj mamy coś takiego jak contango, są to dodatkowe opłaty. Nie mamy tego przy funduszach takich, które inwestują w firmy, inwestują w spółki. Czyli tak to wygląda. Miedź wygląda ciekawie, jest to temat z pewnością do analizowania. Mamy kontynuację korekty na metalach szlachetnych. Dolar, korekta wzrostowa, zobaczymy, gdzie się skończy. No i oczekiwana korekta na indeksach. Wygląda na to, że się rozpoczęła. No i zobaczymy, jak to będzie rozgrywane, jak będziemy mogli wejść sobie w pozycję z małym ryzykiem, z jakimś stop lossem i tak to. Dziękuję bardzo za uwagę. Życzę udanych inwestycji i udanego dnia. Do usłyszenia. Pozdrawiam.